Dzień dobry i witam ponownie wszystkich moich słuchaczy <clears throat> przy okazji kolejnego filmiku. Dzisiaj jest środa, 20 listopada 2024 roku i co mnie zmobilizowało? Zmobilizowało mnie w sumie to, co usłyszałem dzisiaj rano w telewizji, wiadomości ze wschodu oczywiście najgorsze, a do tego trochę tak z przymrużeniem oka, że nagrywam póki działa jeszcze internet. Ale w sumie to można powiedzieć, że to dosyć poważnie brzmi, dlatego że na pewno każdy z Was słyszał, że ostatnio na Bałtyku, u nas tutaj w polskim morzu, częściowo polskim oczywiście, ktoś celowo poprzecinał kable jakieś, domyślam się, że komunikacyjne, więc trwa jakiś bardzo poważny plan sabotażu. I dlaczego nie? Dlaczego może być jakieś przygotowanie do poważniejszych ataków i wyłączenie komunikacji między na przykład Ameryką a Europą dzięki kablom, które biegną po dnie oceanu i morza. No i wszystko może się w tej chwili wydarzyć. Jeśli chodzi o Bałtyk w ogóle w sumie, ja od dłuższego czasu już opowiadam, opisuję sny na Facebooku, tam chyba częściej się sprawdza, bo na Facebooku opisuję sny na bieżąco, więc wygląda to tak, że nieraz w ciągu 2 dni jest jakieś wydarzenie, wtedy wstawiam tam po prostu kolejny jakiś artykuł potwierdzający no w sumie moją prawdomówność. A jeśli chodzi o YouTube, no to staram się nagrywać takie wiadomości trochę bardziej jak gdyby mówiące o dalszej przyszłości. I teraz jeszcze raz właśnie a propos Bałtyku. Pamiętam już dawno i też mam taki malutki artykuł chyba na Facebooku, że widziałem kiedyś pożar na Bornholmie. No to chyba większość wie, że Bornholm to jest wyspa na Bałtyku. I też w sumie no nie można powiedzieć, że czekam na to, ale zaczyna tu coś wszystko się jak gdyby łączyć ze sobą. A propos snów takich i być może, że zdarzy się w bliższym czasie, a mając na myśli kierunek tam gdzieś północno, może zachodni, Może dlatego, że miałem okazję być w Wielkiej Brytanii i w sumie pracować tam dłuższy czas, ale ostatnio w nocy byłem gdzieś na terenie Anglii, dokładnie w sumie w mieście Birmingham i był wypadek autobusu. Nie wiem, dlaczego ten autobus w tym śnie był taki jak gdyby, jak to mówią, przegubowiec. Czy takie coś się wydarzy, to nie wiem. W sumie zawsze po snach, gdzie jeśli nie pojawia się jakaś informacja na oficjalnych stronach, to szukam poprzez Google. No ale akurat na razie jeszcze nic się tam nie wydarzyło. Powiem Wam, że od dawien dawna, bo w sumie to od maja jestem na emeryturze i zanim jeszcze doszło do tych wydarzeń tam gdzieś na wschodzie, to śmiałem się i powtarzałem taki ten zwrot, że wesołe jest życie staruszka. No i coś mi to ostatnio przyćmiło, bo po pierwsze tak, że faktycznie dzieje się coś bardzo poważnego na wschodzie i wszyscy prognozują, że ta zaraza wojenna może przenieść się do Polski. A ja może dodatkowo na tej płaszczyźnie, że te sny mi się sprawdzają, to boję się, że to faktycznie może się lekko dla nas źle skończyć. I w sumie to już mówię, że niewesołe jest życie staruszka. Obserwuję wydarzenia. I teraz tak, wspomniałem, że właśnie włączyłem dzisiaj rano w czasie jedzenia, śniadania, włączyłem telewizor i oczywiście tak, pierwsza informacja ze wschodu to taka, że Stany Zjednoczone chwilowo zamykają swoją ambasadę w Kijowie, bo mają jakieś informacje tajne, że będzie bardzo zmasowany atak Rosji na Ukrainę i w tym właśnie na Kijów. I teraz tu jak słyszę właśnie o takim czymś, to po pierwsze znowu podpierając się snami, ja już mówiłem wielokrotnie, bo dzisiaj jest 20. Ja czepiam się i trzymam bardziej daty, czy nawet cyfry 21. Jutro jest 21 listopada i od dłuższego czasu mówię, że 21 jako data w kalendarzu będzie złym dniem dla Zełenskiego. Ale też się to sprawdzi. Oczywiście te sny raz się sprawdzają, raz nie. Jest to loteria, ale czasem jest tak, że sprawdzają się bardzo, bardzo dokładnie. I tak, Putin straszy atomem. Wszyscy mówią, że kolejne strachy na lachy, a ja jednak twierdzę, że w ogóle wspominam jeszcze 6 sierpnia, że może być złym dniem dla Warszawy, jeśli chodzi o poważniejszą sytuację. I to już trwa od 2014 Roku, jak tak w cudzysłowie straszę, ale ostatnio miałem jakiś motyw w snach, że typu jak gdyby atom i pociski i że atak i była godzina podana 21:15. I teraz sam się zastanawiam, czy jest możliwe, <clears throat> żeby tak ważny, tak dokładny czas widzieć jakiegoś potwornego wydarzenia, to nie wiem. Także na pewno będę dzisiaj obserwować cały czas wydarzenia w Kijowie, bo mnie to po prostu interesuje. I jeszcze co, a propos bliższego podwórka, data 21, nie wiem, czy w tym roku, bo jutro jest 21, ale też podpierając się snami oczywiście, no bo wiadomo, że każdy musi kiedyś stąd odejść i śmierć mamy wpisaną w swój życiorys. Miałem kiedyś taki motyw, że 21, ale to już było też dawno, umrze jakiś polski generał. I ten generał, ja nawet miałem podane nazwisko, ktoś powie, że lekko szalałem, ale nie powiem nazwiska, powiem, że jest to nazwisko jest na literkę Z. <clears throat> Jak Zofia, o, <clears throat> w ten sposób. I teraz tak, a propos dalej Ukrainy, to tak, ta cała cyferka, data 24 od lutego, kiedy ich Rosja napadła, ta cyferka będzie się, zdaje się, za nimi, mówiąc brzydko, wlokła, 24 dla Ukrainy, ale co ciekawe, znowu z bliższego podwórka ta data będzie zła, personalnie mówię, dla naszego Jarosława K. Tutaj każdy się musi domyśleć. Nie wiem, co się może wydarzyć, ale będzie to, jeśli mam jakieś sny, to są to sny na jakieś poważniejsze wydarzenia. Chociaż tak, jest nieraz powiedziane, że albo widzę wypadek, tak jak teraz, widzę wypadek autobusu, autobus jest czerwony, więc tak, zawsze mówię, że są symbole. Jeśli jest kolor w snach czerwony, albo występuje kościół, albo ksiądz, to zazwyczaj wydarzenie, które widzicie w snach, to to wydarzenie się wydarzy raczej na 100%. Teraz właśnie widziałem wypadek autobusu, autobus był czerwony i mam wrażenie, że data była 25. I teraz nie wiem, czy na przykład, bo w sumie pewne przepowiednie, pewne zdarzenia zamykają się w takim ściśle określonym czasie, więc jeśli coś mi się... Jeszcze a propos czasu właśnie, ja zauważyłem, że na podstawie różnych takich wydarzeń, które notuję, że u mnie tydzień zaczyna się w niedzielę.
Nie będę tego udowadniał, po prostu tak to wygląda. Dlatego jeśli coś mi się śni w niedzielę, zaczyna się jakiś taki proces i czasem albo w ciągu coś 2 dni się sprawdza, już mówię o tych 2 dniach, albo do końca tygodnia. Tak samo domyślam się, że jeśli już tyle razy śniło mi się to 21 i 24 i kończy się ten rok, to myślę, że tą górną granicą tych cyferek, o których wspomniałem w tej chwili, będzie grudzień, więc może ten wypadek autobusu to będzie 20 grudnia, 25 grudnia maksymalnie. I teraz a propos jeszcze dat takich i wschodu kiedyś, bo tak, ja udowadniam, że człowiek jest istotą duchową, że mamy duszę, tak? Te dusza, pojęcie dusza to jest to, co religijnie, co odnosi się do tego, że człowiek umiera, z ciała wychodzi dusza, przechodzi gdzieś tam do innych światów. Mówimy, używamy, że niebo, terminu niebo i piekło. Ja twierdzę, że czegoś takiego jak niebo i piekło nie ma. Ale jest jakiś kraj dla tych, którzy bardziej się tutaj starali, jest kraina, gdzie jest wszystko bardziej fizycznie ułożone, urządzone, bym powiedział, niż nam się wydaje, ale jednak są pewne takie, jest pewne takie miejsce z takim wartownikiem troszeczkę, ja mówiłem już kiedyś, który przypomina smoka wawelskiego i taka z lewej strony, ja tam byłem, miałem takie szczęście. Może ktoś sobie myśli, co chce, otwiera się z lewej strony ogromna kamienna brama z takich bloków kamiennych i tam w takim dziwnym, strasznym świetle w kapturach wędrowały, nie wiem, miliony czy setki milionów istot, kręciły się w koło. I ja twierdzę, że jednak jest tam jakieś sito i jest tam jakaś sprawiedliwość, więc każdy na wszelki wypadek powinien być człowiekiem dobrym. I teraz jeśli chodzi właśnie o to, co miałem wspomnieć, to wschód i Moskwa. Moskwa, dlatego że ja swoim ciałem astralnym wędruję. Wędruję po nocach, po światach, spotykam postacie, bywają ze mną w różnych miejscach i właśnie pamiętam też jakoś w tym roku, bo to nie jest nowy sen, nowa wiadomość, byłem gdzieś w Moskwie i był jakiś atak na turystów i bym powiedział, że to będzie 27 data albo jakaś data 27 związana z takim wydarzeniem, jeśli takie wydarzenie będzie. I teraz powolutku idąc do przodu, zawsze mówiłem, że a propos Putina, że go otrują 1 stycznia któregoś roku. I w ogóle to nie wiem, czy to tak może być, ale jest to możliwe, że takie wydarzenie 1 stycznia będzie ostatnim dniem dla Putina. Ale mówiłem, że właśnie, że go otruje jakiś kucharz. I teraz jeśli ktoś czyta takie różne wiadomości i ciekawostki w internecie, to mnie trochę zaskoczyło, że gdzieś na wschodzie, ostatnio ja to mam w komentarzach na Facebooku, że jakiegoś, no powiedzmy trochę ważniejszego, trochę dziwniejszego rosyjskiego kucharza otruli, zamieszanego tam pewnie w jakieś nieczyste układy. No i jak przeczytałem tę informację, to trochę żem się tak zaśmiał, ciekawe, mówię, kto teraz Putina otruje, jak otruli kucharza, bo jego otruli faktycznie. No i to jest trochę taka smutniejsza informacja. No więc tak, tu bym już w ten sposób zacząłem nowy rok. Dalej może na bieżąco, jeśli będę jeszcze miał tą pasję, to będę coś przekazywać. I teraz tak, pamiętam, już dobiegnę w tej chwili króciutko do kwietnia, żeby za bardzo nie przedłużać. Wydaje mi się bez przerwy, że jestem gdzieś po linii śmierci albo jakiegoś, albo tragicznych wydarzeń, bo pamiętam, u mnie w miejscowości jest dom opieki społecznej i pamiętam, że jakoś od strony jak gdyby południowej w kierunku północną patrzyłem we śnie i akurat widziałem takie zdarzenie z udziałem ciężarówki, jakiś bardzo poważny wypadek u mnie w miejscowości. Był prawie vis-a-vis wejścia do tego budynku. Udział w tym wypadku brała jakaś ciężarówka. Ja normalnie widziałem, jak ciało jakiegoś człowieka zamotało się między kołami. Z wrażenia w tym śnie nie podchodziłem, no ale takie wydarzenie jest i w sumie ten filmik może zostawię na dłużej i zobaczę sam, czy takie coś się sprawdzi. I teraz tak, my jako Polacy żyjemy wyborami prezydenckimi w przyszłym roku w maju. No jest kilku kandydatów, ja personalnie nie będę wymieniał i nie będę mówił na kogo zagłosuję, bo to jest moja indywidualna sprawa i każdego też oczywiście jak najbardziej. Ale pamiętam ostatnio, teraz w tym miesiącu, może na początku listopada, bo tak, wspominam, że widzę pewne obrazy w snach, ale do tych obrazów, jeśli ktoś ze mną wędruje, to ja czasem albo ktoś mi przekazuje słowa, albo ja te teksty, te podpowiedzi czasem gdzieś wychwytuję gdzieś tam z przestrzeni i słyszałem takie coś, takie dziwne słowa, że W sumie w maju niepokój. Oczywiście nie chcę z niczym straszyć, bo do maja po pierwsze jest daleko, ale jesteśmy na jakimś politycznym rozdrożu, więc ciągle ten niepokój, te rozdrażnienie gdzieś związane może i ze wschodem w nas, jako w narodzie jest, a przecież najważniejsza jest wspólnota, bo jeśli będziemy się kłócić i spierać i tworzyć dwa obozy, no to po prostu nie wyjdzie nam to na zdrowie. I teraz szybciutko jeszcze, żeby nie zanudzać, o maju już powiedziałem i teraz znowu od 2014 roku zakończę tym, że prawdopodobnie kiedyś będzie 6 sierpnia złym dniem dla Warszawy. <clears throat> To jest moje sztandarowe powiedzenie i pamiętajcie, czas biegnie i dobiegnie każdemu, a w przypadku Warszawy i wydarzenia, o którym mówię, to ośmielę się powiedzieć, że będzie godzina plus minus 23:40. Ktoś, kto słucha moich filmików, a ja czasem to jednak kasuję, żeby nie obciążać internetu, może nie zanieczyszczać. Ktoś, kogo to interesuje, niech sobie na wszelki wypadek może notuje takie ważniejsze wydarzenia, które ja mówię, no jakoś może w ten sposób. Także tą podpowiedzią kończę. Pozdrawiam wszystkich, patrzę jeszcze u siebie za okno. Dzisiaj rano już padał śnieg, pierwszy u mnie w miejscowości. Zimno, nie wiem co na to wszystko moje nieprzygotowane do zimy mieszkanie, które dostałem w spadku, nie powiem po kim. No ale trzeba to wszystko jakoś przeżyć. Zawsze pamiętajcie, że są tacy, którzy mają gorzej. Ja mówię, że mam chłodno w mieszkaniu, ale nie wyobrażam sobie teraz warunków tam, gdzieś na wschodzie, na froncie. Tych biednych ludzi, którzy tam walczą w tych okopach. Także nigdy nie mówcie, że macie źle. Wszystkiego najlepszego i do, mam nadzieję, następnego filmiku.